Spróbujmy sobie wyobrazić maj tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, południowe Niemcy. Wśród tych kolumn wycofujących się żołnierzy Hitlera słychać również komendy w języku hindi, które są wypowiadane przez żołnierzy w mundurach armii niemieckiej. Żeby było ciekawiej, kim byli ci Hindusi w armii e, niemieckiej, tak zwany Wolny Legion Indyjski, charakteryzujący się z tym, że chodził w mundurach Wehrmachtu, ale nie miał czapek, tylko turbany ze swastyką. No to musimy się troszeczkę przenieść w historię, bo w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, parę miesięcy przed operacją Barbarossa, gdy jeszcze obowiązywał niemiecko-radziecki pakt o współpracy i nieagresji, z Kalkuty do Moskwy przybył niejaki Subhas Chandra Bose, przebywający do tej pory w areszcie domowym, taki zwolennik czynnej walki Hindusów z Brytyjczykami. Chciał on otrzymać pomoc dla planowanego powstania, które miało wypędzić Anglików z Indii. Oczywiście Rosjanie zbyli go jedynie niewielkim wsparciem finansowym i Bose udał się w kwietniu do stolicy trzeciej Rzeszy, aby od Hitlera uzyskać aprobatę i pomoc w realizacji swoich celów. Natychmiast po przybyciu do Berlina rozpoczął dyskusje i negocjacje z niemieckimi ministrami propagandy i ministrem spraw zagranicznych. Ten indyjski polityk był współpracownikiem, a zarazem głównym rywalem Mahatma Gandhiego o staraniach, w staraniach o przywództwo w indyjskim ruchu niepodległościowym i indyjskim kongresie narodowym. Natomiast w przeciwieństwie do Gandhiego Bose popierał bardziej agresywną konfrontację i walkę z brytyjskim imperializmem. Wiedział o wojnie w Europie i widział, że ta wojna w Europie może przyczynić się do niepodległości Indii, bo Wielka Brytania była zajęta na kontynencie i na Atlantyku. W wyniku zbiegu okoliczności po przyjeździe Bose dowiedział się, że w większości nietknięta indyjska brygada zmotoryzowana została wzięta do niewoli przez żołnierzy Afrika Korps Erwina Rommla pod El Mahal w Libii. Stwierdził oczywiście wraz ze swoimi niemieckimi sponsorami, iż otwiera to bardzo wiele możliwości takiego eksperymentalnego zabiegu. Można by utworzyć jednostki indyjskie w ramach niemieckich sił zbrojnych. Według planów miałyby one wziąć udział w niemieckim natarciu na Kaukaz, a stamtąd przemaszerować przez Persję, Afganistan do Indii na czele ze swoim wodzem Netaji Bose. I piętnastego maja oddelegowano oficera Luftwaffe do rozmów z mówiącymi po angielsku żołnierzami brygady. Odwołano się do doświadczenia oczywiście włoskiego sojusznika. Włosi jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, chcąc wykorzystać nastroje antyimperialistyczne wśród wielonarodowościowych jednostek armii brytyjskiej w Afryce Północnej, stworzyli jednostkę złożoną z jeńców. Nosiła ona nazwę Czerwone Strzały. Składała się w sumie z trzech centurii, takich odpowiedników batalionu. Pierwszy był Centro A Arabowie, Centro I Hindusi i Centro T Tunezyjczycy. Centuria złożona z Hindusów nosiła oficjalną nazwę Centro Pierwsze Batalione Azad Hindusion, czyli Batalion Wolnych Hindusów. Miała tropikalne umundurowanie włoskie z naramiennikami, tarczami na prawym rękawie w barwach narodowych pomarańczowy, biały, zielony. Ale patki na kołnierzach również były w tych samych kolorach. Podoficerowie i oficerowie byli Włochami. W późniejszym okresie niewielką liczbę Tunezyjczyków i Hindusów wysłano do Włoch w ramach szkolenia spadochronowego. Jednak ci ostatni po klęsce pod El Alamein stracili motywację do walki, więc zostali rozbrojeni i z powrotem przewiezieni do obozów jenieckich. Oczywiście, jak się okazało, no nie na długo. Początkowo starania o ochotników prowadzone we włoskich i niemieckich obozach jenieckich dały dość takie mizerne efekty. Pierwsza grupa, grupa dwudziestu siedmiu oficerów została drogą powietrzną przewieziona do Berlina, gdzie dotarła po czterech dniach i stopniowo do obozu szkolnego w Annenburgu przetransportowywano kolejne grupy ochotników. Bose i jego współpracownicy przez kolejne miesiące prowadzili intensywną taką akcję propagandową, dzięki której w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Ministerstwo Propagandy Rzeszy ogłosiło powstanie Indyjskiej Armii Narodowej. Ta armia oczywiście powstała w Berlinie. Jednostka ta wówczas składała się jedynie z ośmiu przekonanych zwolenników. W niedługim czasie przeniesiono sześć tysięcy najbardziej obiecujących kandydatów na członków do nowego oddziału do centrum szkoleniowego we Frankenburgu. Oczywiście można wśród nich odnaleźć przedstawicieli prawie wszystkich narodowości Indii, oprócz jednej, oprócz Nepalczyków, czyli sławnych Gurków. Um, Bhaktabahadur Limbu dostał się do niewoli w Tobruku w Afryce Północnej, gdy służył w Gurkha Rifles, czyli to był taki drugi batalion siódmego Pułku Strzelców. Razem z tysiącami jeńców został przewieziony do Włoch, gdzie do oddziałów Gurków i Hindusów przemówił właśnie Bose, który próbował ich nakłonić do przejścia na stronę niemiecką. Wygłosił im tam wykład i mówił, że my, Nepalczycy, nic nie wiemy, że musimy pozbyć się Brytyjczyków, przyłączyć do niego. Oczywiście tak to mniej więcej brzmiało. Ze względów bezpieczeństwa nową jednostkę nazwano Arbeitskommando Frankenburg. Ochotnicy rozpoczęli szkolenie wojskowe, choć powie- powiedziano im, że będą wykorzystywani jako batalion robotniczy. Pod koniec lipca trzystu ochotników przeniesiono do ośrodka szkolnego w Königsbrucku, gdzie otrzymali niemieckie mundury z oznaką na prawym ramieniu ukazującą skaczącego tygrysa na tle indyjskiej flagi. Nad tarczą oczywiście widniał napis Freies Indien, czyli wolne Indie. Żołnierze oficjalnie zostali nazwani Wolnym Legionem Indyjskim, a dwudziestego szóstego sierpnia odbyła się uroczystość I właśnie w tym dniu odbyła się uroczysta tak jakby legalizacja i złożenie przysięgi. Dowódcą tego oddziału hinduskiego został Oberleutnant, czyli pułkownik Kurt Knappe. W następnych miesiącach różnymi sposobami, w tym również nacisku, zwerbowano różnych innych kolejnych kilkuset żołnierzy. I zanim nadeszła połowa tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jednostka liczyła już około dwóch tysięcy osób. Wszyscy oczywiście oficerowie i podoficerowie byli e, Niemcami, natomiast dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dopuszczono żołnierzy i nielicznych legionistów, podoficerów do awansów na wyższe stopnie. W tym samym czasie jednostka zaczęła być znana jako Infanterie Regiment dziewięćset pięćdziesiąt Indische. Legion składał się w sumie z trzech batalionów po cztery kompanie. I jak to wyglądało w ogóle, jeśli chodzi o przysięgę tego Legionu Wolnych Hindusów? Przysięga brzmiała w ten sposób, cytuję: składam na Boga tę świętą przysięgę naszemu wodzowi Subhasowi Chandra Bosemu, głównodowodzącemu narodowo-wyzwoleńczej walki Indii i Führerowi Rzeszy Niemieckiej i narodu niemieckiego Adolfowi Hitlerowi jako głównodowodzącemu Wehrmachtu, że jako mężni żołnierze przyrzekamy całkowite posłuszeństwo i gotowość w każdej chwili aż do utraty życia. To jest takie ciekawe, bo właśnie w tej jednostce najpopularniejszym językiem oczywiście to był język angielski. Nie tyle niemiecki, ile angielski. To był też jednostka, która posiadała specjalnie tłumacza na usługach Niemców. I w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, jeszcze przed wysłaniem jednostki na pole walki, Bose udał się na pokładzie U-bota do Singapuru, aby pomóc w organizacji rządu wolnych Indii u boku Japończyków, a także indyjskiej Armii Narodowej, która osiągnęła liczebność trzech dywizji. Jej faktyczna wielkość nie przekraczała około dziesięciu tysięcy żołnierzy, a dywizje miały wielkość co najwyżej brygad. No oczywiście tam też Bose zginął w katastrofie lotniczej i kontrolę polityczną nad Legionem sprawował rezydujący w Berlinie Komitet Wolnych Indii. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, żeby było ciekawiej, Hindusi zostali przeniesieni do zostali przeniesieni do Holandii i tam też trochę próbowali walczyć. Żeby było ciekawiej, oni walczyli w sumie w turbanach takich, jakie nosili Sikhowie. Umundurowanie nie zmieniło się znacząco po przeniesieniu tej jednostki również do oddziałów Waffen S S. Legion posiadał również swój własny sztandar. To też jest ważna mm, rzecz. No nieznana jest data jego nadania. Istnieje zdjęcie z listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przedstawiające poczet sztandarowy podczas okolicznościowej parady w Berlinie. Żeby było ciekawiej, w sumie jednostka ta miała również specjalne medale. Przykładowo dla nich stworzono Wielką Gwiazdę Tygrysa Indii.
Tak samo medal stworzono dla nich gwiazdę pierwszej klasy za postawę dowódcy w bitwie oraz gwiazdę drugiej klasy bohater Indii. To były ciekawe takie odznaczenia. Oczywiście na nich, na nich był tygrys, żeby było ciekawiej, i ten order był przyznawany za regularne walki. Order był w ogóle produkowany we Wiedniu, to tak na marginesie. Legion Wolnych Indii w ciągu swojej krótkiej historii działań bojowych u boku w sumie niemieckich sił zbrojnych nie miał w zasadzie okazji wziąć udziału w walkach na pierwszej linii ze swoim wrogiem, czyli z wojskami brytyjskimi. Wykorzystany był jako jednostka budowlana, inżynieryjna oraz jako część obrony wału atlantyckiego. W sumie tak naprawdę to kiedy poinformowano w ogóle Hitlera, że stworzono ten Legion hinduski i poinformowano go o istnieniu Freies Indien Legion, to Hitler odpowiedział ze zdziwieniem: Legion hinduski? To chyba żart.